Cześć. W tym filmie chcemy przypomnieć Wam, jak poprawnie zachować się na skrzyżowaniach równorzędnych, jak jest ustalane pierwszeństwo na tego typu skrzyżowaniach. I do tej analizy wykorzystamy sobie szczeciński rejon Wałów Chrobrego, gdzie wszystkie skrzyżowania są skrzyżowaniami równorzędnymi oznakowanymi. Przypomnijcie sobie, jak się zachować, żebyście na egzaminie prawidłowo zastosowali zasadę prawej strony. No i co? Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania pozostałych filmów na naszym kanale. Pozdrawiam.
Taki dźwięk często słyszymy na skrzyżowaniach, o których dzisiaj sobie powiemy, czyli na skrzyżowaniach równorzędnych. Zobaczcie zapis z prawa o ruchu drogowym, który decyduje o tym, kto na takich skrzyżowaniach ma pierwszeństwo. Zajmijmy się najpierw sytuacjami bez pojazdów szynowych i przepis mówi w ten sposób, że jeżeli jedziecie na wprost, to musicie ustąpić pojazdom z prawej strony, a jeżeli skręcacie w lewo, to musicie ustąpić pojazdom z prawej i tym z naprzeciwka, które jadą na wprost lub skręcają w prawo. Zaczynamy od najprostszego manewru na skrzyżowaniu równorzędnym, czyli wykonajmy manewr skrętu w prawo. W tej sytuacji nasz tor jazdy nie koliduje z tymi pojazdami z prawej, więc musimy zwrócić uwagę tylko na pieszych. No i tutaj widzicie, mamy skrzyżowanie równorzędne oznakowane, sygnalizacja, szczególna ostrożność. No i w tej sytuacji mamy do przepuszczenia tylko pieszych. Pamiętajcie, że bardzo ważne przy wykonywaniu manewrów jest zachowanie prawidłowego toru jazdy, czyli tutaj nie możemy najechać ani na martwe pole, ani nie możemy wyjechać za oś jezdni, tak żeby nie zagrozić pojazdom, które jadą z kierunku przeciwnego. No i tutaj jeszcze raz to samo, sygnalizacja. No i kończymy manewr na swoim pasie. Zbliżając się do skrzyżowania, nie tylko musicie zachować szczególną ostrożność, ale czasami również zasadę ograniczonego zaufania, bo nie wszyscy kierowcy znają przepisy, nie pamiętają przepisów czasami i musicie wtedy ewentualnie to wy zareagować. Jadąc na wprost przez skrzyżowanie równorzędne, musicie ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które znajdują się po waszej prawej stronie. Zobaczmy kilka przykładów. Zbliżamy się do skrzyżowania, ograniczona widoczność, zwracamy uwagę na prawą stronę i zbliżają się pojazdy, więc zatrzymanie i dopiero możemy kontynuować jazdę. Jeszcze raz przejeżdżamy przez skrzyżowanie równorzędne na wprost. Zwalniamy, wychylamy się, jeżeli widoczność jest ograniczona. I jeszcze raz to samo.
Wykonując zmianę kierunku jazdy w lewo, na skrzyżowaniu równorzędnym musicie ustąpić pojazdom z prawej strony, ale również tym z naprzeciwka, jeżeli jadą na wprost lub skręcają w prawo. Jeżeli pojazd z naprzeciwka jedzie w lewo, no to wtedy możemy przejechać z nim bezkolizyjnie. Kilka sytuacji. Skrzyżowanie równorzędne. Sygnalizacja, szczególna ostrożność. Upewniamy się, że nie mamy pojazdów nadjeżdżających ani z prawej, ani z naprzeciwka, które jechałyby na wprost lub skręcały w prawo i możemy kontynuować jazdę. Pamiętajcie, żeby tempo wjazdu na skrzyżowanie zawsze dostosować do widoczności, którą macie. I oczywiście przypominam, że po ukończeniu manewru zweryfikujcie, jakie znaki znajdują się na nowej drodze, na którą wjechaliście. Pamiętajcie też, że czasami znaki są zasłonięte przez krzaki, drzewa. Zbliżając się do skrzyżowania zawsze upewnijcie się, że zweryfikowaliście, co tam Wam się schowało za tymi zasłonami. Mamy pojazd po prawej, mamy pojazd z naprzeciwka. Widzicie, taksówka ustąpiła po prawej, wolną ma prawą, jedzie. Teraz ja mam wolną prawą, więc mogę kontynuować. I na koniec jeszcze zwracam uwagę na pieszych. Podjeżdżam z naprzeciwka wolne. Z prawej strony zauważyłem pojazd. Ustąpienie pierwszeństwa i mogę kontynuować. No i teraz, jak to jest z tymi pojazdami szynowymi? Na skrzyżowaniach równorzędnych pojazd szynowy ma pierwszeństwo niezależnie od której strony nadjeżdża. Czyli zobaczcie, tutaj pomimo tego, że mamy go po lewej stronie, musimy mu ustąpić pierwszeństwa. Takich sytuacji nie mamy za wiele, no ale tak jak tutaj widzicie, udało znaleźć się strefa skrzyżowań równorzędnych, torowisko tramwajowe na drodze poprzecznej. No i wykonując zmianę kierunku jazdy w prawo, musimy zweryfikować, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy z lewej strony. Na koniec zagadka dla Was. Co w sytuacji, jeżeli mamy cztery pojazdy na wlotach na skrzyżowanie równorzędne i każdy z nich chce pojechać na wprost? Kto ma pierwszeństwo?